Nasz czwarty strzał. Nie wiem, bracie, siostro, jak ty to widzisz, ale dla mnie ten czas Wielkiego Postu troszeczkę przebiegł inaczej niż zazwyczaj. I zostało nam niecałe dwa tygodnie i mamy już święta. Myślę, że już każdy z nas ma przesyt tych wszystkich filmików, tych wszystkich doznań związanych z wirusem, że już po prostu mamy tego potąd i już ostatnie dni nam się włączyło coś takiego, że już chcemy po prostu się z tego wszystkiego uwolnić, z tych analiz różnych medialnych. Po prostu już tego nie jesteśmy w stanie normalnie przetrawić i to tym bardziej też służy nam temu, byśmy wrócili na to, z czym żeśmy wystartowali na początku tego Wielkiego Postu, też z taką intencją, aby wejść w to, co daje nam Pan, aby szukać tego czegoś więcej, co On ma dla nas i zostawić to wszystko, czym do tej pory się wypełnialiśmy, by, by właśnie napełnić się tym nowym. Nie wiem, jak w tym momencie przeżywasz ten czas, może w twoim domu, w twoim życiu jest tak jak na ulicach miasta, miasto widmo, jakaś pustka, jakaś samotność i to cię męczy teraz w związku z tym wirusem, doświadczasz jakiejś samotności i pustki. A może jest tak, że zamknięty jesteś z rodziną w domu i to, co kiedyś było troszeczkę w innym kontekście, teraz jest zbyt nasilone, za dużo tego wszystkiego, tego bycia razem i za dużo. To troszeczkę może niewłaściwie powiedziane, ale w nie, nie, w, nie w takim kontekście naturalnym. I może to też już być taki pewien przesyt i, i męczenie się. Dzieci gdzieś biegają, nie mogą się wyżyć, zamknięci w czterech ścianach. Ty też nie masz jakiegoś zajęcia i albo masz inne i to też coś nowego jest. W sumie może być, może być to zaczynać już trudnym czasem. Natomiast wracajmy ku temu, co, co istotne. Postanowiłem, droga siostro, drogi bracie, przez te najbliższe dni codziennie, codziennie pochylić się nad tym tekstem, który daje nam liturgia słowa, tekstem Ewangelii, który jest na każdy dzień w trakcie mszy świętej, po to, byśmy właśnie uchwycili tą istotę rzeczy, Słowo Boga. Dzisiaj jest z Ewangelii Jana i tak będę już bez tego wstępu, który dzisiaj zrobiłem, po kolei czytał kawałek Ewangelii i pewne rzeczy sobie wyłapiemy, abyśmy właśnie na nich się skupili i przybliżyli się do tego, do czego Bóg nas powołuje. Jezus natomiast udał się na Górę Oliwną. Rankiem jednak przybył ponownie do świątyni, a gdy cały lud przyszedł do niego, usiadł i nauczał ich. Wtedy nauczyciele Pisma i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Postawili ją w środku i powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co przyłapano na cudzołóstwie. Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. A jakie jest twoje zdanie? Mówili to wystawiając go na próbę, aby móc go oskarżyć. Jezus tymczasem pochylił się i pisał palcem na ziemi. A gdy oni nie przestawali się dopytywać, wstał i rzekł: Ten z was, który jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I znowu się pochylił i pisał na ziemi. Gdy to usłyszeli, zaczęli po kolei rozchodzić się, poczynając od starszych ludu. Także w końcu został tylko on i stojąca pośrodku kobieta. Gdy Jezus wstał, zapytał ją: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? Ona zaś odparła: Nikt, Panie. Wtedy jej oświadczył: Ja też cię nie potępiam. Idź, lecz odtąd już nie grzesz. Te słowa mamy właśnie na, na dzisiaj. Myślę, że bardzo konkretne. Ta kobieta już cały czas miała w głowie te kamienowanie, dlatego że wiedziała, co, co jest przypisane za takie czyny. Więc ona gdzieś chodziła w głowie w takim napięciu i już te kamienie gdzieś w jej psychice, w jej umyśle tam ciągle w nią leciały i żyła w takim napięciu. Natomiast w pewnym momencie została przyłapana. Myślę, że ci ludzie wiedzieli o, ich, o jej czynach, ale specjalnie chcieli tu wkopać Jezusa i dlatego ją biedną złapali. Natomiast zobaczmy, bracia i siostry, warto, żebyśmy my wcześniej samych siebie właśnie przyłapali na pewnych naszych rzeczach, żeby nikt nas nie musiał przyłapywać. Żeby najpierw samemu właśnie zobaczyć te pewne rzeczy i, i wcześniej stanąć z nimi przed Panem.
Zanim ktoś nam wygarnie, zanim ktoś to odkryje, wcześniej po prostu uspokoić swoje serce przez to wyznanie win, szczere stanięcie przed Chrystusem. To jest, myślę, bardzo ważne, żeby nie chodzić w jakimś lęku, że jakieś kamienie na nas spadną zaraz, że zaraz się coś wyda, ale żeby właśnie stanąć przed Bogiem z tym wszystkim szczerze. Co jest ciekawe, uczeni w prawie, faryzeusze, mówią do Jezusa: Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. Mojżesz w prawie. W prawie jest napisane. I niesamowite jest to, co robi Jezus, dlatego że Jezus schyla się w tym momencie i pisze po ziemi. To jest jedyne miejsce, w którym mamy wzmiankę, że Jezus coś pisze. On pisze nowe prawo. Mojżesz na górze Synaj, tam właśnie otrzymuje te prawo. A tutaj Jezus, mamy napisane, że wcześniej modlił się na górze Oliw, Oliwnej całą noc i później rankiem przybył ponownie do świątyni i nauczał lud. I to jest niesamowite, że to Jezus właśnie jest tym, który pisze nowe prawo. Pisze je na ziemi. To jest prawo dla nas, dla całej ziemi, dla całej ludzkości. Piękne są te znaki. Co jeszcze warto wyciągnąć z tej Ewangelii? Jezus mówi oczywiście też do uczonych w piśmie faryzeuszów: ten z was, który jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Gdyby oni wcześniej to zobaczyli, inaczej, inaczej by się to potoczyło. I też zobaczmy, że kiedy zaczęli myśleć jednak, doszli do tego wniosku, stanęli w tej prawdzie, że, że mają te grzechy, to wtedy wszyscy, poczynając od starszych, zaczęli się rozchodzić. I szkoda, że, że nie zostali. Szkoda, że nie zostali tak jak ta kobieta została na środku z tymi swoimi grzechami, a oni gdzieś poszli. Bo to była ta szansa, żeby oni też zobaczyli swoje grzechy, że my jesteśmy tak jak ta kobieta. Równo z nią, stoimy w jednym rzędzie. I oni po prostu ją przyprowadzili z jej grzechami, a sami sobie poszli. I szkoda, dlatego że mogli w tym momencie, kiedy Jezus mówi, kto z was jest bez grzechu, to mogli przypomnieć, ono rzeczywiście, no przecież ja też jestem pełen grzechów. I w tym momencie też by doświadczyli tego przebaczenia, bo Jezus mówi do kobiety, nikt cię nie potępił? No nikt jej nie potępił, bo wszyscy mieli te same grzechy. Ale ona w tym momencie doświadczyła tego przebaczenia i ja ciebie nie potępiam. Natomiast oni wszyscy poszli, nie usłyszeli tego słowa do siebie.
Ale też Jezus mówi, ja ciebie nie potępiam, lecz nie grzesz odtąd. Idź, lecz już odtąd nie grzesz. Czyli to nie jest tak, że Jezus jest taki wyluzowany, spoko, nie martw się za bardzo, takie życie. Tylko mówi Jezus, odtąd nie grzesz. Jezus nie mówi, że ja cię rozumiem, taki kontekst twojego życia i inne okoliczności na to wpłynęły, albo staraj się, tylko mówi odtąd nie grzesz. I to jest niesamowite, to jest piękne, że Jezus jest miłosierny, ale też pokazuje tą prawdziwą drogę dla niej. Także bracia i siostry, zbliżając się do tych naszych przeżyć świątecznych, jeszcze łapiąc tą resztkę Wielkiego Postu, żeby nam nie uciekła chociaż ta resztka. Stawajmy właśnie przed Panem, nie to, że przyprowadzajmy innych tam do Niego z ich grzechami, ale przychodźmy z naszymi grzechami. Wyznajmy Mu je i doświadczajmy tego, że On pisze dla nas nowe prawo. Jest ono utwierdzone na ziemi. To jest właśnie prawo przebaczenia, miłosierdzia, które płynie szczególnie właśnie z krzyża Chrystusa, z Jego śmierci za nasze grzechy. I w to się zanurzajmy. Przychodźmy, przychodźmy do Pana, wyznajmy Mu nasze grzechy, żeby nas inni nie przyprowadzili, ale zanim oni przyjdą nas oskarżać, to my już pójdźmy wcześniej do Pana. Oskarżmy się sami najpierw w naszym sumieniu i później, idź, później idźmy z tym do Pana. I przyjmijmy te miłosierdzie. I innych też przyprowadźmy, ale nie po to, żeby ich oskarżyć, ale po to, żeby doświadczyli też tego przebaczenia, miłosierdzia. I to będzie niesamowity krok na ten czas Wielkiego Postu.